Dzień dobry, dobry wieczór, wszystkich witam, kolegów hodowców. A cholera jasna, zapomniałem, ale zaraz wam przyniosę. Kurna. Dzisiaj już nie będziemy maszynką mleć. Umielemy tym ściskaczem i wam pokażę. W sumie godzina jest 21 za 10, w sumie 21:50 za 10, 10. Z kolegą gadałem z Warszawy akurat. Mówię, to niemożliwe, że u mnie jest taka zasada. Wiadomo, sobota, pracowało się rano, ja później zacząłem od 8, jak wyjechałem, to dopiero, jak się mówi, po 14 godzinach wracam, zanim do domu zajadę, to jeszcze będzie na pewno 11, w pół do 12 myślę, że ten film wstawię, jak nie to, a tam nieważne, idę, to przyniosę, wam pokażę. Dużo kolegów się pytało i dużo kolegów dziękowało za film, za porady i tak dalej, i tak dalej. Jak się mówi, no nie jestem tutaj przyszykowany, ale jak się mówi, 2 minuty dłużej trwa film, na przykład, aha, okej. Tu mam czosnek, cytryna, ale dzisiaj tylko zrobimy szybko, tak jak ja robię zawsze. Jutro będzie dokładnie zrobiono. Tutaj rzeczy na jutro w reklamówce nie będziemy pokazywać. Jutro nagramy film, zobaczycie, jak to Łada robi i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, tu jest ciemno, jak w tyłku. Jak się mówi, teraz trochę za późno, już nie wiem, szuka tej wyciskarki, ona albo w tej szopie jest, albo tam ojca Bolkowski gołębi ukradł w tamtym przedziale. Ja wyciskarki nie znajdę, Bolkowski po nocy gołębie znalazł. W sumie 7 kilo karmy. A.
Tu jest kufer od piwa, kto zgadnie, to w sumie 10 pierwszych komentarzy. A nie, to będziemy losować, ale 10 pierwszych komentarzy, kto zgadnie, co w tym kufrze jest od piwa, dostanie na wystawie, jak będę, jak nie, to wyślę osobiście, osobiście przywiozę nawet. Do Polski, nie do Afryki, ale do Polski. Co w tym kufrze jest? To było na tyle. Rzepak 4,5 kg, dwie łyżki, na przykład tu 3 kg, półtorej łyżki, tam nie za dużo. Czyli rzepak, tak. By to było krótko na temat. Ostatnio jeszcze czosnek został. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ząbki tam jeszcze jednego dobierzemy, nie ma problemu. Raz. Dupkę grubo odkroimy. Aha, budzimy, kurna, gołębie się cieszą. Kurna, łuska, kurna, co ja tu robię? Łuskę wrzucam do karmy. Człowiek jest zmęczony po tylu godzin pracy. Także koledzy, dużo miłych telefonów. W sumie ja by to nie ja nie nagrywam dla siebie, bo ja już wiedzę mam. Kto nie ma wiedzy w sumie, albo kto pyta, dzwoni, ja wam jak trzeba i o drugiej w nocy nagram. Dwa ząbki dobraliśmy, tam tutaj czosnek. I nie będzie się bawić, bo wiadomo, że trzeba gołębie karmić i do domu jechać. No, żona powie, gdzie ten człowiek pojechał, ale się mówi. Chłop jest po to, żeby pieniądze zarabiać, a kobieta po to w domu, żeby porządek był. No, 6 czy 7 ząbki. No, raz, dwa, trzy, cztery, aby palca jeszcze nie ugryźć. Ale jak palca skaleczymy, to może będzie w poniedziałek wolne, nie? Ale paluszka i główka nasza wymówka. Żarty muszą być. To. Mam tartkę, jest, ja to tam już kiedyś pokazywał. O cholera jasna.
Wiadomo, wyciskarka jest lepiej, jutro wam pokażę film, co ten, jutro nagram wam zaś. Jutro wieczorem wam wcześniej stawię, dzisiaj tam. A nie to w poniedziałek, jak będę szedł do pracy, nie wiem, bo u mnie to nic nie wiadomo, bo tak trzeba, to i w niedzielę pracuję. Każdy ma swoje zasady. Ja jestem tych ludzi, że jak się mówi, nie lubię żebrakować, albo nie lubię kraść, to muszę pracować, nie? Jakbym lubił kraść, to bym nie musiał pracować. No, praska jest lepsza, ta moja, ta, ale wam w sumie to nie będę, jak się mówi, tam jutro damy to, co w tej reklamówce, zobaczycie. Gołębie muszę tańczyć, tańczyć, jeszcze raz tańczyć, jak ten kolega. Myślę, że imię mogę powiedzieć, kolega Adam. Bo kolega ma WhatsApp, na przykład ktoś tam wczoraj dzwonił, to nie ma WhatsAppa, nawet jak chciałem z nim pogadać, to nawet nie pogadam, jak się mówi, bo no nie ma WhatsAppa, nie? Ręce mają fajny zapach, żona będzie zadowolony, mąż wrócił z zapachem. Która ja gada, a drożdży dam, nie dam? Dałem, dałem. Teraz słuchajcie, koledzy, hodowcy. Ocet jabłkowy to nie zna dzwonić, pytać, ja nie będę każdemu tego. Nie za dużo. To nie ma wyczucia. Strzykawkę, strzykawkę. 7-8 ml, nie więcej. 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Więcej nie można. Lepiej mniej, a częściej. Myślę, że każdy zrozumiał. No, powoli. A to jajko od kury, nie? Damy, niech kury się cieszą, raczej kury, nie kury, tylko ten. I to z jajkiem, z octem się raczej nie zepsuje. To by było na tyle, także wasz koledzy powoli będę kończył, to pozdrawiam w sumie.
Także ten odgadną, co jest w tym kufrze po piwie, czy tam kto pierwszy 10 komentarzy, ten wygrywa. Jak nie, to jakieś losowania zrobimy, nie ma problemu. O, fajny zapach octu lux. Bardzo lubię octu zapach. Nawet i sam jak mnie tam się mówi, nie ma, coś tam domaga mnie coś, w sumie no. Lubię, jak się mówi, raz na tydzień, dwa razy w tygodniu z wodą, szklankę wody i ten. Wiadomo, wymieszać, pół godziny poczekać, po 40 minutach dać, gołębie będą zdrowe. I to tak jak mówiłem do tego pana, co do mnie dzwonił. Bo pan tam gołębie mu harczały. Poniedziałek, środa, całe życie. Nieważne, lato, zima. Łyżka drożdży czy od tego. Wiadomo, macie mało gołębi na kilo, mała łyżeczka od herbaty, jak nie to pół łyżeczki. Z raz w tygodniu łyżeczka mała od herbaty albo mała mleka od dzieci. Tam w sumie mleko, białko tam nieważne. Dobra, jajka jakbym nie dawał, to by było to starczy. Ale jajko takie jutro będzie fajne jak beton, bo ja to dzisiaj już nie będę dawał, nie? Może i dzisiaj dam, zobaczę, ale raczej nie, dzisiaj suchej karmy dam. Bo to nie ma czasu, jutro wam drugą narobię. Myślę, że każdy zrozumiał. Kto nie rozumie, dzwonić. By było na tyle. A, o tym zapomniałem. No koledzy, pozdrawiam, dobry lot, bo nie ma czasu. Trzeba dzisiaj jeszcze iść spać, ale dzisiaj będzie ciężko iść spać. Pewnie będę już jutro szedł spać. Na razie, dobranoc.